Hej, wracamy dzisiaj do Affliction League w Path of Exile, a wy jesteście na kanale Co jest Grane, gdzie gram w gry po angielsku, ale komentuję je po polsku. Chciałem wam dzisiaj pokazać kolejną mechanikę, która pojawia się w endgame'ie. Są to tak zwane wyrwy. Wygląda to w ten sposób, tak jak tutaj widzicie po lewej naszej postaci. Do takiej mechaniki po prostu podchodzimy, nic nie musimy klikać, wchodzimy tak naprawdę w to i to powoduje, że w naszym świecie jakby coś w stylu innego wymiaru się pojawia, pełnego takich fioletowych potworów i ta wyrwa się otwiera. To jest taki okrąg, który rozprzestrzenia się dookoła tego czegoś, co tutaj widzimy, tej rączki. Tak jak mówię, tam jest dużo potworów, ten okrąg po pewnym czasie zaczyna się zapadać. Dosłownie trwa to, nie wiem, 10, może 15 sekund. Te potwory potrafią wyrzucać całkiem niezłe rzeczy, całkiem przydatne dropy, także generalnie chodzi tutaj o to, żeby się spieszyć, żeby postarać się zabić ich jak najwięcej w te 10-15 sekund. Tam też zdaje się mogą się pojawiać różne takie rączki wystające z ziemi, czy takiego innego rodzaju skrzynie, które warto jest otwierać oczywiście. No i jak to się zapadnie, ta szczelina się zapadnie, zniknie, to wtedy sobie te nasze dropy zbieramy i miejmy nadzieję, że się cieszymy. Także zobaczmy, jak nam pójdzie tym razem.
I can't do this just yet.
Tak, no i tak jak widzieliście, nie trwa to długo, ale można wydropić naprawdę ciekawe rzeczy, a nawet jeśli nie, to zawsze jest to trochę doświadczenia, jakaś tam szansa na coś przydatnego, a trwa to dosłownie kilka sekund, no może kilkanaście sekund. Także kolejna z mechanik, którą tak czy siak myślę, że warto zawsze odpalić, no może, że gramy na hardkorze i się boimy śmierci i po prostu się pobawić. Jest to wiadomo, jak w większości tego typu rzeczy w takich grach hazard, czy nam się to opłaci, czy nie, ale myślę, że zajmuje to na tyle mało czasu, że zawsze warto spróbować.
Wydaje mi się, że z tą mechaniką nie wiąże się nic specjalnego, chociaż tak naprawdę te odpryski różnego typu wydaje mi się, że później można złożyć w coś fajnego, co może pozwoli nam otworzyć taką szczelinę na dłużej, ale szczerze mówiąc nawet tego nie wiem, bo nigdy mi się nie udało zebrać ich aż tylu. Ale może kiedyś będzie ten pierwszy raz, jak będzie on w tej lidze, to na pewno zrobię wam również z tego kolejny filmik. Ale tutaj to by było na tyle. Zachęcam do subskrypcji kanału, jak i do oglądania innych moich treści, a my z Path of Exile widzimy się już wkrótce. Do tego czasu bawcie się dobrze grając w gry. Trzymajcie się. Cześć.